Dobry wieczór, dobry wieczór. Kolejna prasówka siatkarska, ostatnia w tym roku, w 2024 roku, więc sentymentalnie kończymy ten rok, no właśnie w taki sposób.
Tak, zebrałyśmy wszystkie materiały przedświąteczne. Ja nie wiem, trochę się obijają te nasze kluby, dlatego że mamy tydzień do świąt, już nie cały, a jeszcze żadnych materiałów takich stricte świątecznych.
No już kilka dni tak naprawdę, Ola.
No tak, we wtorek.
No już, no tak, a dzisiaj jest czwartek, więc kilka dni, tak daleko do tego tygodnia.
No to kilka dni. No tak, no dobra, prawie tydzień. <laughs>
No mamy nadzieję, że tak nas zaskoczą, wiesz, zaraz przed świętami.
Tak myślisz?
Taką mam nadzieję.
No to wtedy niestety to Wy będziecie musieli sami sobie odnaleźć te materiały, ale na pewno też sobie poradzicie. Ja mam nadzieję, tak jak powiedziałaś, że one mimo wszystko się pojawią.
A jestem przekonana, że się pojawią, ale zanim święta. No to jest dużo ploteczek odnośnie różnych transferów i już ten rynek huczy i buczy, że tak powiem, jeżeli chodzi kto gdzie idzie, a w szczególności jeden klub w Polsce, mówimy tutaj o Jastrzębskim Węglu, przykuwa bardzo dużą uwagę, bo tam może się wiele wydarzyć.
Huczy.
Mówię, że może, bo to na razie wszystko tylko plotki i pomówienia, ale jedno jest pewne, na pewno kapitan Jastrzębskiego Węgla zostaje i właśnie o tym nas poinformowali na swoich mediach społecznościowych, więc oddajmy głos Benowi, aby powiedział to, co powiedział.
<laughs>
Cześć, Ben Toniutti, zostaję na kolejny sezon Jastrzębski Węgiel. It was always, it's important to talk with my family, my friend, because it's not Easy decision, I mean, for this season, but also for the previous one, because it's a new goal and you don't have to take this decision in 2 minutes. So it will be a new challenge again for me. My career is built with challenge. I like to try to get it, to go forward. And I take this decision to stay in Jastrzębski because it's a good place for me. I feel good here. So it was in the end it was the normal decision to stay one more season in Jastrzębie.
Myślałam, że Ben tak pięknie zaczął po polsku, to trochę pociągnie, ale daję mu kolejny rok <laughs> na zdobywanie skilli języka polskiego.
Ma kolejny sezon. <laughs>
Powiem Ci, że różne plotki chodziły i bardzo często przewijało się, że Ben na pewno nie zostanie w Jastrzębiu.
To prawda, więc tutaj się potwierdza, że nie warto wierzyć plotkom i trzeba czekać na oficjalne potwierdzenie.
Dokładnie, nie wszyscy zawsze mają rację. No natomiast wiemy mimo wszystko, że Jastrzębie się pozmienia i rewolucja tam będzie, na pewno. Szczególnie też, że wiemy, że Jastrzębska Spółka Węglowa coś tam się dzieje, więc liczymy na to, że Jastrzębie będzie walczyło dalej, nie w takim samym składzie, bo to już wiemy, ale o takie same cele.
Tak jest. Za to będziemy trzymać kciuki.
<laughs> Lecimy dalej. Z Jastrzębia przenosimy się do Gdańska. W ogóle ostatnio byłam w Gdańsku.
To prawda.
Ale mogłam wpaść na jakiś mecz, nie wiem, czy grali wtedy. Mogłabym to sprawdzić.
Mogłaś sprawdzić, no nie sprawdziłaś.
Myślę, że...
Tak się właśnie interesujesz, Ola, siatkówką. To przejdźmy dalej.
A, do meritum.
<laughs>
W Treflu wczoraj w Gdańsku odbył się mecz z Gorzowem. No i teoretycznie sąsiedzi na papierze, bo w tabeli tak to wyglądało, natomiast Trefl u siebie przejął kompletnie rękawice i ten mecz, chociaż zacięty, bo dwa razy set rozgrywany na przewagi, wygrany w Gdańsku, więc euforia była, 3 punkty zostały. No a my dostaliśmy z Gdańska materiały, jak to wyglądało, cały rozruch i przygotowanie do właśnie tego meczu, więc zobaczcie, jak się przygotowują panowie z Gdańska, żeby zwyciężać wieczorami swoje mecze.
Dobra, Bary! Ja bym nie przyjął.
Się coś wylało, żeby się któryś nie przewrócił.
To jest właśnie walka do samego końca.
Coś chciałaś dodać?
Nie.
Nie?
<laughs> Chciałam tylko powiedzieć, bo teraz jeszcze rozmawiałam z Klaudią, że odwiedziłam Gdańsk i do Ergo Areny nie dotarłam i na mecz Trefla nie dotarłam.
Okej. <laughs>
Natomiast myślę, że atmosfera tam też musiała być wczoraj wybitna, ale rozmawiałyśmy tutaj o świątecznym akcencie i Gdańsk, jeżeli mamy tu jakichś słuchaczy z Pomorza, to naprawdę przepięknie wygląda to wasze miasto i ja się zachwyciłam.
Tym bardziej, że Gdańsk słynie z bardzo dobrego i ładnego jarmarku świątecznego.
Tak, naprawdę nawet nie sam jarmark, bo wiadomo, że w tym miejscu wszystko zawsze jest dopięte na ostatni guzik, ale jak wjeżdża się do miasta, to czuć naprawdę taką atmosferę świąt i nie tylko w jednym obszarze albo na jednym, no wiesz, po prostu się wjeżdża w miasto i przejeżdżasz przez to miasto i czujesz, że święta są tuż, tuż. Więc mega fajna atmosfera tam u Was panuje.
Świetnie.
<laughs>
Zobaczymy, mam nadzieję, za rok, bo teraz już nie zdążymy.
No nie, teraz będzie ciężko.
No dobrze, no to zobaczyliśmy w takim razie przygotowania do meczu. Jak już wiemy, mecz się odbył z korzyścią dla gdańskich Lwów. Ale żeby taki mecz powstał, to trzeba mieć drużynę. I taką drużynę dziewczyny z Bielska-Białej postanowiły stworzyć, czyli swój taki Dream Team. Poznawałyśmy już wcześniejsze wybory różnych zawodniczek, a teraz czas na kolejny Dream Team z Bielska, więc zobaczmy sami, jaką drużynę dziewczyny stworzyły.
Rio de Janeiro, pozwól mi.
Super.
Myślę, że Asia Wołosz.
No.
Atakująca <laughs> Kertu.
Kier to jest dobra. Dajmy naszą. <laughs>
Na przyjęciu Gabi. I jaka druga przyjmująca? Ty powiedz, co twoja pozycja?
Nie wiem właśnie.
Może Hande Baladin? Ja ją bardzo lubię.
Może być, jak tak uważasz. Środkowe.
Środkowe <laughs> Konka, Agnieszka Korneluk i kto?
Konka!
Karol albo Ginesz?
Nie. Nie.
Agata Milewska.
Dobra.
<laughs> I Agata Milewska.
Trener?
Trener Piekarczyk.
Kolejny raz trener Piekarczyk na czele.
Trener Piekarczyk jest absolutnym liderem tego rankingu i to miejsce się nigdy nie zmienia.
<laughs> Oh yes.
Co się nie zmienia, to również taki akcent challenge'owy w naszych czwartkowych spotkaniach. Jak tylko dostajemy takie materiały, to zawsze je tutaj umieszczamy. Tego challenge'u na pewno nie będziemy próbować, bo naprawdę
Nie, ja już po ostatnim challenge'u z tobą, ja już dziękuję, ja już głową
zawsze to powtarzam, no nie wybaczy mi tego. No nie będę próbowała odbijać do Ciebie piłki tyłem, natomiast takową czynność wykonały i spróbowały dziewczyny w Rzeszowie. I sami zobaczcie, jak im to wyszło, naprawdę całkiem sprawnie, nawet jak siebie nie widzą twarzami, to tą piłkę przechwytują perfekcyjnie.
Właśnie wspominałam Oli, że jestem pełna podziwu, że na koniec jeszcze trafiły do kosza.
Do kosza.
Ja naprawdę.
Jak zaczniesz dzisiaj, to może za parę lat też będziemy mogli oglądać, jak trafisz do kosza. A nie. Bo ja już nie będę próbowała swoich skilli.
Chyba ja już chyba, że jestem za stara, <laughs> żeby teraz zaczynać.
Nigdy nie jest się za stary.
Tak, ale wiesz, że jestem ambicjonalnie bym do tego podeszła, więc nie zaczynajmy tej rozmowy.
Oj, na pewno.
<laughs>
Co tam dalej mamy? Opowiadaj.
Dalej wracamy do Gdańska, ale zanim do tego Gdańska wrócimy, to czy Ty pamiętasz, jak za czasów pandemii mieliśmy takie live'y sprzedażowe, że zakupy i to dalej trwa.
O, to się utrzymało, ja właśnie miałam powiedzieć.
Ja jestem w szoku, bo ja pamiętam, że kiedyś, no bo wiadomo, jeżeli ktoś prowadził jakiś sklep z odzieżą, nie miał sklepu stacjonarnego, czy nie miał sklepu online, albo właśnie chciał jakoś rozpocząć, no każdy starał się jak mógł, żeby tą sprzedaż też utrzymać na wysokim poziomie, więc rynek postanowił zaczerpnąć inspirację, podejrzewam, z rynku chińskiego i w Polsce, jak się okazuje, było mnóstwo live'ów sprzedażowych, których teraz one też są bardzo słynne, były swego czasu na TikToku takie bardziej prześmiewcze zrobione, typu tutaj Angeliczko, zostaw mi dwie koszuleczki w rozmiarze M, kochani, kochani, tylko dzisiaj.
Jakoś trzeba było zacząć. Prześmiewcze troszkę.
No i właśnie gdańskie lwy postanowiły w taki sposób przedstawić swój asortyment sklepu, co mają. I takiego live'a sprzedażowego mniej więcej w formie live'a, bo to nie był taki live live, aczkolwiek uważam, że jeżeli to byłby live,
Och, to te liczby, które tam się wyświetlały, na pewno byłyby aktualne.
to byłyby prawdziwe. Ja bym widziała tutaj zawodników gdańskich lwów w takiej roli, no ale w takiej nagrywanej, podstawionym live'ie również się sprawdzili, ale zobaczmy sami, bo uważam, że to jest jeden z lepszych materiałów, jak nie najlepszy, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, tak więc oddajmy głos do naszego studia live w Gdańsku.
O, poszło. Dzień dobry kochani, witamy Was na live z Gdańskimi Lwami. Mamy tutaj dla Was kilka rzeczy z naszej szafy. Zapraszamy. O, witam, witam, Halinka. Halinka już jest z nami.
Może zaczniemy, powiem, co tutaj mamy. Tak, mamy rzeczy małe, rzeczy duże, rzeczy mocno średnie.
Ho.
To gwarantuje naszą jakość.
Oj.
Taka czarna koszulka z czarnym logo, krnąbrna, niepokorna taka, niepozorna.
O, tutaj teraz mamy następną koszuleczkę w stylu vintage. Proszę zobaczyć z tyłu taki dostojny, waleczny lew. Pani Halinka, trzy razemkę. Mamy trzy razemeczkę, Kamil?
Dwa na pewno, ale zobaczmy w magazynie.
Dwa na pewno, dwa razy. Dwie koszuleczki musimy odłożyć.
Bluza.
O, właśnie, sam taką mam w domu i polecam, bardzo ciepła.
Proszę bardzo, tutaj tak. Motyw bardzo podobny, tutaj znowu czarne na czarnym.
Podobna bluza, ale bez kaptura. Bez kaptura tutaj proszę. O, hashtag z tyłu na złoto.
Proszę tutaj z herbem Trefla. O.
Tu mam jeszcze taką zimową czapeczkę, może bliżej pokażę.
Ale jaki pomponik, Kamil, jaki pomponik jest.
Tu z zewnątrz, tutaj wewnątrz, bardzo dobra jakość.
Proszę zobaczyć, jak to należy. Tutaj. Ale ciepło, ale ciepło, już mi się od razu cieplej zrobiło. O, widzę, wszystko zarezerwowane, wszystko poszło. Ale nie martwcie się, bo nowa dostawa już w poniedziałek. Będziemy mieli tego jeszcze, jeszcze więcej, także zapraszamy
Wszystkie produkty możecie kupić podczas naszego meczu. Do zobaczenia.
w Ergo Arenie.
Powiem Ci tak, oglądam to już któryś raz i za każdym razem śmieję się tak samo.
Lepiej byś tego nie zrobiła.
Chłopaki, zrobiliście to idealnie.
Lepiej byś tego na pewno nie zrobiła.
Nie.
Ja taką czapeczkę to nawet ja bym przytuliła po takim live'ie.
To prawda?
<laughs> Naprawdę powiem Wam, że szapoba.
<laughs> A jaka ciepła!
Myślę, no nie, no naprawdę totalnie, totalnie mnie przekonaliście i gdybym trafiła na takiego live'a, to by było do koszyka i sfinalizuj.
Mnie też. Nie do koszyka, to trzeba pisać komentarze. I rezerwacje, no pisali, przecież Halinka trzech nie dostała, tylko dwie.
Widzisz? No tak. <laughs> Masz rację. Masz rację.
Tam jest, wiesz, nie jest tak łatwo, wygodnie, jak na stronie do koszyka.
No.
Trzeba tam walczyć o każdą koszulkę, każdy rozmiar, każdy kolor.
<laughs> Ja myślę, że to dodaje dodatkowego takiego smaczku, adrenaliny i to jest...
Tak. Ale wiesz, masz takie poczucie niedostępności.
Nie, poczekaj, poczekaj. Ja <laughs> myślę, że to można już rozpatrywać w formach takich eventów.
A przepraszam.
Eventy sprzedażowe. Że to nie jest już tylko, wiesz, live na Facebooku, Instagramie, tylko to jest event sprzedażowy.
Tak. To jest cały event. Ale też przechodzisz tam dla tego experience'u, dla tego doświadczenia, emocji, tej adrenaliny.
Dokładnie o tym mówię. Poza tym, kurczę, kupuje to jakaś część osób. Powiedzmy, że nie wiem, mamy 1000 osób na live, 10% z tego kupuje, to jest 100 osób z tego kupuje, a 900 po prostu to ogląda.
No. Prawda? Ale szuka czegoś dla siebie.
Bo to jest... Ale...
Albo pach, Halinka ostatnią emeczkę zabrała.
<laughs> No właśnie. No dobrze, może jeszcze na taki live trafię. To był fajny experience do oglądania, również taki rozluźniający. <laughs> Idziemy dalej. Czy ty się orientujesz w świecie Skibidi, Sigma, Ohio, Rizzler i tak dalej?
BDB? Powiem Ci tak, dziękuję mojemu młodszemu bratu za to, że mnie wprowadził w ten świat. Aczkolwiek jak przeczytałam, bo wiem, do czego nawiązujesz, więc od razu tutaj pociągnę temat dalej. Jak zobaczyłam listę słów, które zostały nominowane do zostania młodzieżowym słowem roku, to myślałam, że jestem młoda, ale po przeczytaniu tego stwierdziłam, że jestem mega boomerem, bo znałam 1/4.
Młodzieżowym słowem roku? To też jest słowo roku. Młodzieżowe słowo roku, boomer.
No tak, ale słowo boomer to jest z któregoś tam roku, jak jeszcze byłam piękna młoda, a teraz już nie jestem młoda, <laughs> jak się okazuje.
Ale cały czas przepiękne.
Bo naprawdę... A dziękuję Ci bardzo.
Dzięki, dzięki. Tak, wracając, tutaj mnie Aleksandra rozprasza.
Ale no to tak mówisz, że kiedyś to było dawno, dawno temu był ten boomer i stąd to znasz, to ja myślę, że to słowo roku aktualnego też się przyjmie.
A czyli aktualne słowo roku to ja znam. Ja korzystałam z niego rzadko, ale czasami.
A ja nigdy. Ale wiedziałam, już się mi osłuchało.
Ale znałaś wcześniej, czy nie? Okej.
O tym,
Ale niektórych to ja nawet, jeszcze powiem, jak po wytłumaczeniu, co one oznaczają, dalej nie wiedziałam, co one oznaczają.
no to zrobimy test numer 2, bo ja sobie przygotowałam tutaj taką listę i wybiorę to, które mi się najbardziej podoba, omijając to młodzieżowe słowo roku, bo to zaraz nam przedstawiam.
To nie było ustalone.
No i to jest mój challenge, trochę łatwiejszy niż zbijanie kubka z twojej głowy.
Okej.
Proszę bardzo, co to znaczy? Nie, boję się, że przeczytam to błędnie i to dopiero będzie siara. Nie, dobra, to powiem coś, co jest takie popularniejsze. Essa.
No, że masz esse, czyli tak wiesz, masz, no nie wiem, jak to wytłumaczyć, no ale to nie jest jakieś takie nowe. To jest z tego roku?
Tak, top 20.
Essa jest z tego roku?
Top 20 tego roku.
Wow, nie no, essa to jest, że wiesz, masz taki luz.
Luz. Dokładnie tak, o to chodzi, dobra. Kolejne bardzo mi się podoba. Wybaczcie, jeżeli źle to przeczytam, bo to się czyta albo łomp łomp, albo wąp wąp.
Nie mam pojęcia. Next one.
Wąp wąp to jest wyrażenie sygnalizujące rozczarowanie lub brak entuzjazmu.
Czyli w tym momencie masz łomp łomp.
Czyli to jest takie wąp wąp. Tak mi się wydaje. Dobra, i jeszcze jedno mi się takie podobało. Poczekaj. O, właśnie to. Rizzler.
Riz, że riluje.
Riz, Riz.
Że riluje.
Że co?
Riluje.
Co to znaczy?
No, że masz reluje, riluje, jakoś tak to się wymawia, sorry wszystkie dżinsy.
Riz, Riz, Rizrel. To jest coś takiego.
No właśnie, że jest taki rel, że ten, że reluje, rizluje, czy nie wiadomo jak tam, to znaczy, że jest takie realne.
Tak, tutaj jest napisane, że to jest urok osobisty, charyzma, umiejętność uwodzenia, czasem także atrakcyjność w kontekście atrakcyjność.
A, to nie, to ja o czymś innym myślałam. Nie, to ja o czymś innym myślałam, to nie to słowo. No więc właśnie tak wygląda moja wiedza. 1 na 3.
Co tu się dzieje? Jeszcze jest oj, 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 baka. Naprawdę, popatrz. Oj, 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 baka.
Moi drodzy,
Humorystyczne zawołanie wzięte z anime, często używane w żartobliwych wyzwaniach. Słowo baka po japońsku to
z Olą zostałyśmy, jesteśmy po prostu boomerami, jesteśmy stare, ale na szczęście młodzieżowym słowem tego roku zostało słowo sigma, której akurat znałyśmy znaczenie, ale zobaczmy, czy zawodniczki znały znaczenie.
wiemy. Zobaczmy.
To jest taki Sigma super gość. Taki męski, coś jak alfa, coś takiego, no. Coś jak, to jest samiec alfa, ale po prostu super gość. Sigma. Osoba godna naśladowania.
Który jest takim bossem, takim królem, że jesteś Sigmą, masz props na dzielni. Sigma.
Dobrze?
Widziałaś tą różnicę?
Masz props na dzielni. <laughs>
Ale no widać było tą różnicę, że one tak szukały, tak jak ja trochę szukałam, wymyślałam, co mi się wydaje, a tu widać było, że już znała znaczenie.
No tak, no nie oszukasz wieku.
No PESEL to znany.
Poza tym dzisiaj usłyszałam, że coś tam rocznik 2006, że coś tam, coś tam zaczął pracę. Mówię, jak możliwe, że zaczął pracę? To jest nielegalne.
Oni mają 18 lat, Ola.
No i sobie policzyłam właśnie wtedy. Dobrze, no tym akcentem.
Kochani moi, tym akcentem kończymy ten rok. Bardzo Wam dziękujemy za cały rok, bo sprawdziłam to ostatnio, bo rozmawiałyśmy na ten temat na ostatniej prasówce pod koniec stycznia, więc prawie rok siatkarskiej prasóweczki, więc prawie rok, co prawie każdy czwartek, bo nie w każdy się udawało, się widziałyśmy tutaj i z Wami rozmawialiśmy, więc bardzo Wam dziękujemy za ten rok.
Kiedy weszłyśmy na antenę? <laughs> O!
Życzymy Wam zdrowych, spokojnych przede wszystkim świąt Bożego Narodzenia i widzimy się w nowym roku z nową energią i mamy nadzieję, że z nowymi siatkarskimi emocjami, no bo z czym innym?
No i z kolejnymi nowymi widzami.
Widzami, formatami. Tak więc odpocznijcie w ten czas.
Tak jest.
My na pewno też będziemy odpoczywać, regenerować siły, tak aby w styczniu wrócić do Was z nowymi treściami, z nową energią, no i w przyszłym roku dużo, dużo zmian, tak więc zobaczcie, co tam dla Was szykujemy.
Śledźcie nas koniecznie oczywiście na naszych social mediach, tam wszystkie informacje będziecie zdobywać z pierwszej ręki.
Tak jest. Dziękujemy Wam, dobrego wieczoru.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.